W środę w ramach UEFA Regions Cup odbyło się spotkanie pomiędzy dwoma związkami piłki nożnej. Wielkopolska podjęła na Golęcinie Zachodniopomorskie. Mocno okrojony kadrowo W Z P N uległ cztery do pięciu.
Zawodnicy grający od trzeciej ligi w dół spotykają się pierwszy raz. E, to było nasze drugie tak naprawdę spotkanie. E, niestety my akurat nie mogliśmy e, mieć zawodników, którzy grają w trzecich ligach, bo e, kluby się nie zgodziły na to. Te czołowe kluby czwartej ligi w Wielkopolsce też powiedziały, że nie dadzą do tej reprezentacji na dzień dzisiejszy zawodników, więc musieliśmy się posiłkować e, zawodnikami, którzy grają w dolnych ta- częściach tabeli.
Trener reprezentacji ma nadzieję, że w następnym meczu, który odbędzie się za dwa tygodnie, do dyspozycji będzie miał zawodników o wyższych umiejętnościach. Wszystko w rękach wielkopolskich klubów.
Oczywiście zawodnikom wszystkim bardzo dziękuję, bo, bo zaangażowanie, które włożyli, było widać w tych warunkach. E, nie, wiadomo, że oni nie trenują profesjonalnie, tylko są to, jest to sport amatorski i, i taki wysiłek w środku tygodnia między e, meczami był dla nich dość znaczny. No, goście przyjechali z zawodnikami, którzy są czołowi w trzecioligowych, to było widać, że ta jakość piłkarska była e, po ich stronie.
Reprezentacja Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej swoje akcje budowała w dobrym tempie. Zawodnicy potrafili zagrać na jeden kontakt, co znacznie przyspieszało przejście z obrony do ataku. W Z P N bazował bardziej na cechach wolicjonalnych i sprycie.
My mo- mogliśmy tylko przeciwstawić się takim cwaniactwem, co, co się nam udało, bo zdobyliśmy połowę bramek ze stałych fragmentów gry, bo wiedzieliśmy, gdzie są nasze atuty. Za dwa tygodnie pojedziemy do Szczecina, zobaczymy, być może już te kluby, e, że tak powiem, oprzytomnieją, bo praktycznie we wszystkich ligach już jest e, jasna sprawa, że Wielkopolska nie będzie się za bardzo liczyła, więc miejmy nadzieję, że e, zostaniemy tym razem troszeczkę tych zawodników e, o, o, o innych predyspozycjach będzie można dobrać do tej reprezentacji.
Piłka po stronie wielkopolskich klubów. Czy W Z P N otrzyma posiłki w postaci najlepszych piłkarzy? Z pewnością przydaliby się w rewanżu, który odbędzie się dwudziestego piątego maja.